Kiedyś nie było znane to może A D H D, to teraz to bym powiedziała, że miałeś A D H D, bo wszędzie ciebie było pełno.
Tak? Czyli to ja?
Ja i babcia. To jest moja mama.
Telefonu nie wzięłam oczywiście.
Za mamą to człowiek nie nadąży. Jakim ja byłem dzieckiem?
Żywym, ruchliwym byłeś, no, biegającym, wesołym, kochliwe, grzeczne. Zawsze się zakochiwałeś, jak byłeś mały w przedszkolu. Później w podstawówce. Takim byłeś dzieckiem. Za wszystko dziękowałeś zawsze. Zapytałeś, mamusiu kochaniutka, czy mogę <laughs> wziąć to?
Krótkie tournée po czasach mego dzieciństwa. Dziesięciny dwa. Na tym osiedlu się wychowałem. W tych blokach. Pod tymi blokami. W tych widokach z okien. W tych historiach, które patrzyły przez szyby na podwórko. Dresowi bohaterowie, biała siła, szybka śmierć. Na tych klatkach, schodach, w tych windach. Tutaj. Tu ktoś zapomniał klucza do domu i chciał wejść przez szybę. Często szukałem spokoju. Chodziliśmy na cmentarz. Przesiadywaliśmy wieczorami przy tym grobie. Cisza, widok na całe osiedle i ani żywej duszy. To bywaliśmy.
Blok z widokiem na blok, z widokiem na blok, z widokiem na blok, na blok, na blok, na blok.
A ten dom zawsze tu był. Różowy.
No to byłeś dzieckiem bardzo ciekawskim. Czego ślady masz na sobie. Wszędzie postanowiłeś zwiedzić. A, a kto kwiatek ściągnął mało co na głowę? Nie spadło. Paprotka.
Drugie gapsko, że patrzę, że kwiatek leci. Zamiast uciekać, to tylko się odchylili, a przed nami paprotka.
Dopiero jak do szkoły poszedłeś, to tak się ustatkowałeś trochę. Ale, tro, ale trochę się...
Dobrze.
A na temat choroby ja nie chcę rozmawiać, bo to, to już koniec tematu, to jest przerwa w życiorysie. Też nie było rokowane życie. Ale
Pierwszy raz, kiedy miałem trzy tygodnie, zachorowałem na bardzo ciężkie zapalenie.
płuc, ale wyszedł z tego, chociaż nie było rokowane, że z tego wyjdziesz.
Drugi raz, kiedy miałem sześć lat. Niedowład zastawki międzykomorowej w sercu, to może być moment.
Stwierdził, że trzeba zrobić operację serca, bo coś tam się nie domyka i serce jest zdrowe. I się też dobrze skończyło.
Następny raz już był nowotwór, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, kiedy miałem jedenaście lat. Diagnoza? Ziarnica złośliwa typu C.
No, trzeba być przygotowany na wszystko.
To jest... Yy...
Chemioterapia do skutku, naświetlania, dobowe zbiórki moczu, R T G, U S G, oddział zamknięty, izolatki. Kiedy chociaż raz w życiu ktoś ci powie, że miałeś umrzeć, a jednak żyjesz. Dziękuję za to każdego dnia, czyniąc go sensownym. Myślę, że skoro już tu jestem, to zrobię coś dobrego. Codziennie. Minęło dwadzieścia jeden lat. Udało mi się, jestem szczęściarzem, nie było żadnych nawrotów. Poddaję się dorocznym kontrolom stanu zdrowia. Dziś się badam.
Lekarz mi tego nie powiedział.
Przerywamy, aby nadać tą zwyczajną wiadomość. Za moment zostanie przeprowadzone badanie na wykluczenie mm, ciał żółtaczki w moim krwiobiegu, w moim organizmie. Definitywnie zrobiłem już trzy badania. Absurd. Czy mogę nagrać, jak mi pobierają krew?
O Boże drogi, może pan bez twarzy swoją rękę pan może.
Tak, tak.
Pan chce nagrać swoją rękę, jak pobierają mu krew.
Narobiłem zamieszania. Czy to będzie bolało?
Oczywiście. A co, co pan, y, pierwszy raz? O Boże, zaraz, stop.
Ta żyła.
To będzie, jak pan się nie wkuje i co wtedy? Wstyd mi pan będzie.
Eee, to zrobimy dubel.
Ale będzie kryptoreklama. Lekarz musi doradzić. Poproszę drugą rączkę.
Ale jak się za pierwszym razem wkuje.
Co, boi się pan jednak tych igieł? Z Hashimoto?
Wow, to w ogóle nie bolało.
No to super. Uciskać, uciskać.
Tak, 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 to wiem, to wiem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Miłego dnia.
Wzajemnie.
Zero bólu. Tu dostałem takie coś, to tylko tyle. Za to teraz zaczyna boleć, bo nie uciskałem. Jestem po wynikach badań, wszystko jest w porządku, w stu procentach wykluczyłem żółtaczkę z mojego organizmu, jestem zdrowy.
Ta cała historia choroby. Sekundy nie wysiedziałeś na miejscu. Każdą dziewczynę, każdą ciocię w rękę obcalowałeś. W ogródku pani Danusi wyrywałeś kwiatki, żeby nie widziała i do dziewczyn zawsze z kwiatami leciałeś.
Do Katarzyny.
Nosiłeś jej bukiecik.
Po tych schodkach zjeżdżałem B M X-em. To był mój pokój. To jest taka ścianka, którą zawsze pukali mi koledzy, którzy przychodzili do mnie, bo po drugiej stronie tej ścianki jest winda. Nadal jest wszystko bardzo prawilne. Czemu ty mnie tak czesałaś, powiedz?
Ja cię tak czesałam, bo ty miałeś przepiękne włosy i do dziś powinieneś być wdzięczny.
Czemu ty mnie tak czesałaś, powiedz?
Problemów z tobą nie było. Trochę nie chciałaś się uczyć, zapominałeś, to ja wiem. Na wagary chodziłeś, miałeś opuszczone, to prawda.
Po prostu nie przejmowałam się, bo nie wiedziałam. Uważałam zawsze, że byłeś w porządku. A jak było, to ty sam wiesz. Zamknęła się w lodówce, odmrażałam lodówkę, odkręciłam się, drzwi się przymknęły, bo sam się przymknąłeś i siedziałeś w lodówce.
W tej starej lodówce w Mińsku.
Tak, a jeszcze nie wiem jak to było, że tu była przestrzeń przy oknie. Jakim sposobem bokiem się wślizgnął, że jak ja wyciągałam, to aż policzek zdarł. A farbę w małej łazience rękę wsadził i cały się wymazał.
No to mówię, ciekawy świata był.
Za głowę mnie wziąłeś, ja mówię, co ty chcesz, Marcinku? Czy ty mnie kochasz? Ja mówię, tak, kocham. I poszedłem z powrotem spać. Byłeś mamy, mamy i syneczkiem.
To już zupełnie się zmienił. A w liceum to cię czort wie, tam cię nie było w domu.
Z perspektywy, jak czy, jako czy dziecko.
Ale to ja z perspektywy dziecka, ale ja teraz będę rodzicem.
No.
Powiedz mi, że tego nie zrobiłeś. Nie zrobiłem.
Zawsze byłam z ciebie dumna. Chciałabym jeszcze dodać, żeby byłeś dobrym człowiekiem, żeby w życiu przez ciebie nikt nie płakał. <laughs> I doceniać to, co masz, i cieszyć się życiem i spełniać swoje marzenia. O. A. Ja poszłam.
Okej. Policja cię nie przywoziła, tam ekscesów nie było, płacić nie kazali. No to niespotykanie spokojny człowiek. Tak zostało do dzisiaj.
Jak on tam wlazł? W zdjęciach wychodzę okropnie, a ty mnie nagrywasz. Bye bye.